A jakie życzenia chciałaby Pani złożyć naszym uczniom i nauczycielom z okazji y, setnego jubileuszu naszej szkoły?
No, jubileusz dostojny, bo setny, prawda? Za moich czasów były te jeszcze wcześniejsze jubileusze, więc z okazji tego jubileuszu przede wszystkim chciałabym życzyć gronu profes- profesorskiemu, dyrekcji dużo satysfakcji z wykonywanej pracy, radości z tego właśnie, że pracują w szkole z takim dorobkiem, szkole, w której zawsze panowała dobra atmosfera, życzliwość. A uczniom życzę przede wszystkim, żeby docenili to, że są tutaj w liceum, że to jest dobra miejscówka, jak mówią młodzi, żeby wykorzystali każdą, każdy dzień, każdą godzinę prowadzoną przez swoich nauczycieli, skorzystali z tego, że mają warunki do pracy, do nauki, do rozrywki i żeby się nie bali, tylko otworzyli się na to, co szkoła im proponuje. No i cóż, życzę, żeby wszystkie egzaminy maturalne, szczególnie tegorocznym maturzystom, życzę, żeby te egzaminy były zdane na najwyższe noty, żeby maturzyści wybrali dobrze swój kierunek studiów zgodnie ze swoimi zainteresowaniami, żeby dostali się na studia, no i dalszą naukę kontynuowali już na wybranym przez siebie kierunku. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.